Serwus, to będzie dzień dobry wszystkim bardzo gorący i bardzo serdecznie. Ja jestem Milki, to kolejny odcinek na moim kanale z Among Us, słuchajcie, na kanale Milki Plus, także zostawcie koniecznie łapeczkę do góry, jeżeli chcecie więcej takich odcinków jak ten, ponieważ myślę, że słuchajcie, to będą dobre odcinki. Jest dzisiaj ze mną oczywiście typowo Eliza. Siema, Elizo.
Hejka!
Także słuchajcie, dobra, musimy tutaj działać, moi drodzy, po prostu totalna jazda.
Oczywiście.
E, ogólnie, jeżeli chcecie więcej takich odcinków jak ten, to koniecznie zostawcie łapeczkę do góry, ponieważ ja myślę, że to słuchajcie, to, jest, to są dobre odcinki, tak? To są naprawdę świetne odcinki, także zostawiajcie koniecznie łapeczki oczywiście w górę, jeżeli chcecie więcej, em, bo myślę, że będzie, słuchajcie, spoko. No i ja bardzo lubię łapeczki, wbijajcie na mojego Instagrama typowo, no i, no i, no i tyle. Eliza, co, ty, ty wypowiesz jeszcze coś na ten temat, czy nie?
Czemu nie robisz tasków?
O kurde, jak się wystraszyłam.
Czego?
Tego, że jest emergency meeting i myślałam, że mnie ktoś zabił.
Masz coś na sumieniu, skoro się wystraszyłeś?
Yo. Tak, tak, mam wszystko.
Co masz?
Wszystko. Co? O co chodzi tutaj, słuchajcie?
Mm.
O co chodzi? Kto w ogóle zrobił emergency meeting? To i tak. Wojan.
E, tak, tak.
Not cool, not cool, słuchajcie. O co chodzi? Ja chyba skipuję, bo nie wiem, o co chodzi. Skip?
Ja też nie, ale mo- fiolet albo czerwony na oczach. No to fiolet czy czerwony?
No to albo, albo czy, no to co? To który? Dobra, ja, ja, ja skip, ja skip, ja skip, jak coś.
Ja również skipuję.
Bo ja nie mam pojęcia, słuchajcie, kto jest impostorem, w sensie jakby kto zabił.
Może ty jest.
I nie wiadomo, jakby fiolet albo czerwony, bez sensu. W ogóle gra tutaj Zebo i Wojan, nice. Nie no, oczywiście to nie są chyba prawdziwi ludzie raczej. Vote na fiolet, o, przecież on jest fioletem, o co chodzi z tym cisem? Nie czaję, ale dobra, słuchajcie, jeszcze za pięć sekund, słuchajcie, kończy się głosowanie i zobaczymy, jak to będzie, no.
Co?
Zobaczymy, słuchajcie, YOLO totalne, dobra.
Ej, bo on wyszedł z zebo kropka p l.
To. No, ale jest cztery na cztery, czyli tak by jakby nawet nikt na niego nie zagłosował, więc trochę bez sensu, no ale słuchajcie, spoko opcja.
Zebo kropka p l. No bo wyszedł.
No nie, bo nikt na niego nie zagłosował i tak, bo chyba był, chociaż nie wiem, dobra, słuchajcie, nieważne. Dalej zostało dwóch impostorów, czyli ani jeden w zasadzie z nich nie został, słuchajcie, ten. Nie został tym, jak to się nazywa?
Eee, crewmate'em?
No.
Wywalony?
No.
W sensie, no wiem, o co ci chodzi. Czemu fejkujesz taski?
Dobra, cyk, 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 cyk.
Tam nie ma taska.
Sama nie, jest, nie, nie masz taska. Eliza, ty, czy ty jesteś impostorem?
<laughs> Może.
Ej, Eliza! Jesteś czy nie?
Może?
Serio mi powiedz.
No, muszę się dowiedzieć. Po... Nie, jeśli to potrzebne do twojej wiedzy, kochanie.
Czyli możesz być.
Mogę być. Niewykluczone.
Oj, Eliza, ty tutaj.
Uuu.
Powiem ci, że ja ci nie ufam za bardzo. O, Eliza, ja się trzymam z dala od ciebie, ja się ciebie boję. Jestem pewna, że to jest impo.
Ehe. A ja jestem pewna, że ty jesteś.
Dobra, ja, ja, ja tutaj naprawdę uważam.
O nie, karta. A.
O kurde.
Upsik. O, ja mijałam to i... To jesteś ty!
To i?
To jesteś ty, Ema.
Nie, to nie jestem ja.
W ogóle.
Ja byłam, nie, ja byłam w adminie.
Emilia, jak byłaś w adminie, jak ja byłam w adminie.
<laughs>
Ja robiłam kartę.
Dobra, kryj mnie, <laughs> Eliza, proszę. Proszę cię, powiedz, że ja byłam z tobą w adminie. Proszę cię, powiedz mi. Słyszysz, powiedz mi, że byłam z tobą w adminie. Iza, błagam, proszę cię. Please, please. Uff, dziękuję. Dziękuję, kocham cię. <laughs> Jestem najgorszym impostorem y, ever. Dobra, y, skip.
Emilia, ja po prostu <laughs> widzę, kiedy kłamiesz. Tak, ja dałam skip. Ja po prostu widzę.
Ale ty jesteś serio. Eliza, ja po prostu, ja miałam taką bekę, że jestem najgorszym admin, na, tym, adminem, może impostorem.
Ale bo ty, bo ty się na początku siedziałaś cicho i powstrzymywałaś śmiech i to słyszałam. I mówię, <unintelligible> miałam takie, okej, i potem...
<laughs> No, bo mi się zawsze chce, mi się zawsze chce, słuchajcie, śmiać, jak ja jestem impostorem. Ja nie potrafię wytrzymać, mi się, ja nie mogę z nikim rozmawiać, słuchajcie, jak jestem impo, bo ja za każdym razem, słuchajcie, mam taką bekę, że to jest niemożliwe.
No. A potem tak jest.
Dobra, Eliza, jak coś, ja cię nie zabiję, zabiję cię na samym końcu, więc spoko.
Dobra. A po, chyba, że ci ucieknę.
O kurde, kurde, no dobra, dobra, Eliza, no.
Mm, a wiesz, ogólnie to ja mam takie coś, że wiem, jak się nazywają pomieszczenia i ogólnie to umiem w to grać. I ty, ty mówisz, że byłaś w adminie, myślę, jak w adminie, jak ja byłam w adminie, to nie.
No, <laughs> a ja tak sobie palłam pierwsze lepsze, co nie? No, byłam w adminie. Tak totalnie, słuchajcie, wiesz.
A ja akurat byłam w adminie i robiłam kartę, to myślę, jak byłaś w adminie? A kto jest jeszcze impostorem?
Kurde, ja mogę za dziesięć sekund dopiero. Nie powiem ci, nie powiem ci. Muszę dopiero za dziesięć sekund mogę zabijać, ja bym chciała już ten. No i cisu, cisu, mnie tutaj coś, on mnie tutaj, on mi tutaj przeszkadza. Dobra, słuchajcie, powiem, że tutaj sobie idę do, zrobię taska.
Ale szczerze to wiedziałam, że jesteś impostorem, bo e, po pierwsze jak mijałam jeden, no to szłaś ten... Mm, mijałam go i szłaś od razu za nim i nagle było zgłoszone ciało.
Aha. No jolo. Bywa, bywa.
Co, musisz uważać, kto za tobą idzie.
No nie, fioletowe, bo ja cały czas śledziłam fioletowego. Cały czas.
O nie.
Kurde, no cały czas go śledziłam.
Musisz go teraz zabić. Po co? Lol, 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 lol.
Kurde, on, on na sto procent myśli, że to jestem ja. Powiedz, że nie, kurde, no nie może teraz nic mówić.
Dlaczego nie?
Różowy mnie gonił. Sprawdzałam cię. Tak, napiszę. Patrzę, słuchajcie, co impostor, jestem najgorszym impostorem na świecie. Naprawdę to w ogóle nie potrafię grać, słuchajcie. Ja jakby...
Już mamy tytuł do odcinka.
I fake taski robił. On mi mówi, że fake taski robił. Yy, nieprawda.
Różowy jest jakiś podejrzany.
Napisz, że miałam ten, na, miałam okazję, żeby cię zabić i cię nie zabiłam. Coś takiego, wiesz o co chodzi, weź mnie kryj, Eliza. Ja pierdolę. O fuck. <laughs> Ja pierdzielę, słuchajcie, jakby ja się cały czas moją młodszą siostrę ten. No co, Eliza, weź to ogarnij.
Na kogo głosujesz? Na kogo głosujemy?
Ja skip, skip.
Musimy obie na jedną. No nie musimy obie na jedną.
No to dawaj cisu, cisu, cisu.
No nie, już skip, skipnęłam.
No kurde, Eliza. O nie, Eliza, nie.
O, jednej osoby nam brakowało.
No nie, no way, Eliza. No jestem najgorszym po prostu impostorem ever. Zabijam jedną osobę, słuchajcie, to jest po prostu masakra. Dobra, ja tutaj będę...
Dobra, ja to teraz wygram.
Dobra.
Odgadnę, kto jest drugim impostorem.
Dobrze, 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 no to dawaj.
A kto powiedział, że ty jesteś?
Tutaj...
Kto powiedział, że ty jesteś?
No ten fioletowy głupi, no.
Masakra, słuchajcie, no jakby ja, ja po prostu nie umiem w to grać chyba jednak. Ja myślałam, że ja w to potrafię grać, myślałam, że jakiekolwiek chcecie są szansa, to i okazuje się, że jednak nie. Jednak słuchajcie, nie tym razem. To się sabotuje ładnie.
Eee,
Co jest? Hmm?
on się porusza za szybko jakoś.
Co się porusza za szybko?
Byłeś tu, a teraz byłeś w kafeterii. Ciekawe.
Wygrałam! Yo! Yo! Słuchajcie, nice, moi drodzy.
Zabili osobę.
To jest to.
Ale myślałam, że to jest zielony.
To jest to, no to był zielony, to był zielony.
Ale by siedziałam na, siedziałam na mapie i... O, jestem już pomarańczowa. Siedziałam na mapie i za szybko się przemieszczał. Z pokoju do pokoju wentował.
Aha. A impostorzy szybciej idą? Czy co?
No, wentują. Nie, nie szybciej idą, ale mogą wentować.
Aha. Ja w ogóle weszłam do jakiegoś wenta i nie wiedziałam, jak z tego wyjść.
Ale wyszło?
<laughs> No weszłam i nie wyszłam, bo ktoś zgłosił ciało. A jak miałam takie, ej, czemu ja nie idę nigdzie indziej? Ja muszę się naprawdę to nauczyć grać. Jak pierwszy, to był pierwszy raz, kiedy weszłam do wenta, Eliza.
No bo tymi strzałkami musi.
Pierwszy raz mi dosłownie.
Ale ja też na początku się bałam chodzić do wentu, bo nie wiedziałam, jak się wentuje i tak dalej.
Masakra.
I się bałam.
No. Kiepska sprawa.
Mm.
Okej, słuchajcie, kolejna arenka. Zrobiłam tutaj krótkie cięcie, dlatego że jakby stwierdziłam, że bez sensu, jak będziecie czekać, słuchajcie, aż będą ludzie i tak dalej, także słuchajcie, gramy kolejną arenkę i mam czarny ekran. Czy ty też?
Ja też. Among się zwiesił.
Dobra. Among się zwiesi, moi drodzy. Masakra. Dobra, słuchajcie, gramy w Amonga dalej, e, więc jazda z tematem. Musimy sobie zrobić jakieś taski, oczywiście wiadomka, sprawka, także lecimy, słuchajcie, w dół. No, o dwa, tutaj robimy sobie, słuchajcie, taska. Dobra, a ty co tam, Eliza? Nie odzywasz się.
<chuckles>
Czyżbyś też była impostorem?
Na pewno. Jestem impostorem.
Mhm. Jesteś impostorem. Na sto procent jesteś impostorem.
Mhm.
No tak.
No.
Jesteś impostorem.
Poważnie. No, poważnie.
Ła, Gabi! Zostaw mnie, dobra. Hej, Eliza.
Co to było? Ej, bo Gabi gdzieś...
Weź zabij ją, dawaj, zabij ją na moich oczach. Dawaj, dawaj, dajesz, dawaj, dawaj tutaj.
Gdzie ona jest? A ja jej nie widzę.
Tu jest po prawej stronie, gdzieś tutaj była w nawigacji, no. O, o. Eliza! Eliza, mi się zdaje, mi się zdaje. Ty już kogoś zabiłaś?
Nie, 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 ja cały czas szłam cały czas za tobą.
Eee, gdzie? Dobra, słuchajcie, zobaczymy gdzie. Brąz w Ele.
Mm.
Brązowy w Ele, czyli wojskowy. Wow, prawie mi, słuchajcie, statyw spadł. Ja nie, nie. Czemu tutaj są ludzie z takim samym nickiem? Dziwne. W, w ogóle do wody.
Ała, to bolało. Dwa błędy w jednym słowie.
No, bolało. I zielony ciemny też jest. Nie. Ciężko, słuchajcie, ja skip, ja skip, bo ja nie wiem. Ty też Eliza skipuj.
Byłem, że...
Bo to jest, słuchajcie, bez sensu, więc słuchajcie, po ten, pomara na stówę. No, mi się też wydaje. Ale tak serio, jesteś tym impo czy nie?
Pomara na stówę.
Pomara.
Pomara, jestem pomarańczka.
No, jesteś pomarańczką.
Co tu się stało? Przepraszam.
Zagłosowali na ciebie, czy nie?
Ty na mnie?
Nie, ja nikogo nie zagłosowałam.
Dlaczego na mnie?
Ja nikogo nie zrobiłam, ja, ja skipnęłam.
Ja też. Bo nie wiedziałam, czy brązowy, czy ten drugi.
Mhm, na pewno, ty wiesz, że to, to ty, a nie. Dobra, słuchajcie, lecimy do admina.
Więc siup i lecimy, słuchajcie, z kabelkami tutaj.
Mhm.
Oczywiście trzeba to ogarnąć pięknie, dobra.
Czemu oni tu wszyscy stoją bez sensu?
Co?
Nazwać meeting.
Ja?
Nie, oni, bez sensu. Brąz jest. Okej.
Brązowy, no dobra, no to skoro brązowy, no to skoro taki są, są pewni jakiś soczek, no to słuchajcie, w takim razie brązowy, głosujemy na brązowego, tak Eliza?
No. Tak.
Ta.
Mhm.
Mhm, dobrze, no to brązowy.
Zagłosowałam.
A, jeszcze, a jak ty możesz głosować? Ja mam dopiero za dziesięć sekund głosowanie.
Ja już mogę.
Jakim prawem?
Nie wiem, ja już zagłosowałam.
<laughs> Eliza, ja jeszcze nie mogę, mam za dwie sekundy dopiero głosowanie. Jo, dobra.
Ja nie wiem.
Ja też nie wiem, dobra, słuchajcie. E, zobaczymy, ogólnie to za dwadzieścia sekund się kończy, słuchajcie, nasze głosowanie i zobaczymy, słuchajcie, czy to brązowy, czy nie brązowy. E, ale ogólnie bardzo przyjemnie się gra w tego Amonga, naprawdę, jeżeli chcecie więcej, no to pamiętajcie o łapkach w górę. No i słuchajcie, co my tutaj mamy, Eliza, jak myślisz, kto jest impostorem?
Nie wiem. Ja cały czas chodzę za tobą.
Ty i, i, ty i kto, ty i kto?
<laughs> Ja nie jestem impostorem.
Mhm. Na pewno. Na sto procent, słuchajcie. No kurde, ten wojskowy, jeszcze ta sraczka nie zagłosowała.
No.
Dobra, zagłosowali wszyscy na kupę, także uwaga, uwaga, czy kupa była, no bo jest brązowy.
Czemu on na mnie głosuje?
Co? On się zagłosował?
Nie, ten ciemnozielony.
Przypał. No to ciemnozielony. Bo skoro poskarżył, to
Ups. Ale jasnozielony poskarżył.
na bank to był ten ciem... Soczek, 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 soczek.
Nie, bo to jest bez sensu, że oni tu stoją przy tym przycisku wszyscy.
Aha, cały czas emergency meeting.
Mhm.
A ty jesteś impo, czy nie?
Może.
Kurde, ile razy można? Ej, tu jest soczek, ja się boję. Eliza, chodź tutaj do mnie, do admina. Ła, dobra, przeżyłam jak coś. E, ogólnie bałam się przez chwilę, że on mnie może tutaj zabić. Tu jest jakiś player, dobra. Dobra, tutaj słuchajcie, dajemy na dół oczywiście te liście, that's cool. Dobrze, dobrze, dobrze. Tutaj ten player, ta żółty na pewno nie jest tym, bo on tutaj robił zadania. Soczek jest obok mnie. Ale soczek naprawił, czyli soczek nie jest na sto procent impo jak coś.
Okej. Ej, bo soczek mi gdzieś utknął.
Mm, nie wiem gdzie, ale uważam, że on nie jest impo, bo on zrobił zadanie przed chwilą, więc na sto procent to nie jest on.
Okej.
Dobra, zobaczymy sobie ten ciało.
Ciało.
<laughs> Wow!
<laughs> Nie wpadłam na to.
Wow!
Wow.
Kamery, na kamerach, tak? Wywalamy jasnozielony. On nie jest. Yy, zrobił świa...
Ale on kablował na tego, na brązowego.
Ale zrobił światła.
Ale kablował... A to tak, to nie.
No ale zrobił mi światła. Może impostor robić światła, naprawić? Tam nikogo nie było, tam była tylko ja i on. To na kogo?
Ja na ten. Jasnozielonego.
No ale on robił ten.
Nie wiem, ja zagłosowałam na jasnozielonego.
Ta żółty też nie, bo on robił zadania.
Kablował na brąz.
Mi się wydaje, że to jest wojskowy, Eliza.
Ja zagłosuję, ja głosuję na ciemnozielonego. Imo to jest on. No, mieli porówno.
Co?
Porówno mieli. Także nikt nie zostaje wywalony, ale co cię emocjonujące gra. Powiedz mi, czy jesteś, czy nie?
No nie wiem, może jest
No powiedz, powiedz mi.
fifty fifty.
No please.
fifty fifty.
No proszę cię, <laughs> powiedz.
No mówię ci, fifty fifty.
No ja wiem, no ale no ja tak samo mogę powiedzieć.
To powiedz.
<laughs> Eliza. Masakra z tobą, po prostu z tą masakra jest ta, nie? Eliza, ty tutaj podejrzana jesteś.
Ej, gdzie ty, ty mi gdzieś zniknęłaś?
Uuu, poszła do Wenta.
O, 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 o.
Dobra, aż sobie obserwuję. Eliza, wiedziałam! Jesteś najgorszą siostrą. Jak mogłeś zamordować swoją siostrę?
Zabiłam chyba połowę osób.
Moi drodzy, na tym kończymy ten odcinek. Widzimy się jutro standardowo o godzinie piętnastej trzydzieści na kanale Milky Plus z Amongiem oraz na osiemnastej trzydzieści dzisiaj oraz jutro na głównym kanale z Minecraftem. Także wielkie dzięki za oglądanie, trzymajcie się, pa, życzę wam miłego dzionka, widzimy się później. Hejka!
Hejka!